Witam. Dzisiaj w studiu jest ze mną Miś Horacy, przepiękny pluszak, przesympatyczny, no po prostu takiego misia pluszowego to każdy chciałby mieć. Miał, ma miękkie
Witam w świecie zabawek Madej.
i mówi, to jest prawdziwy, żywy, mówiący miś.
Cześć, jestem twoim nowym przyjacielem.
No wcale się nie dziwię, kto by się nie chciał zaprzyjaźnić z takim ślicznotą w szaliku, z miękkim futerkiem, wielkimi łapami i grzecznie, grzecznie siedzący, bardzo dobrze wychowany miś. Tak miś wygląda w pudełku, siedzi sobie grzecznie na półce. Zobaczcie.
Pobaw się ze mną.
O, i zaczepia mnie. Tak wygląda Miś Horacy, twój przyjaciel. A teraz chciałabym Wam pokazać, co ten wspaniały miś potrafi. Do misia dołączony jest taki tablet, na którym znajdziecie alfabet, cyferki i różne inne jego umiejętności.
Chcesz się ze mną uczyć?
Tak, chcę się z Tobą uczyć. Na przykład czyta nam alfabet. Posłuchajcie. No, no, misiu.
Cześć, jestem twoim nowym przyjacielem.
No ja wiem, nauczymy.
Nauczmy się razem.
Dobra, słuchaj.
F,
Proszę.
G,
Okej.
S, R,
Czyta e, ładnie alfabet. A teraz cyfry.
dwa, siedem, trzy,
Ale oprócz tego mówi całe słowa. Posłuchajcie. Uwaga, mogę też wybrać to słowo, które chcę, żeby miś powiedział.
góra, herbata, na szyi,
Potrafi przeliterować wyraz, co jest bardzo dobre głoskowanie przy nauce, nauce czytania.
motyl, my, o, ty, y, l, motyl, serce, s, e, r, c, e, serce.
I pisania oczywiście. Pięknie. Słodziak. Potrafi też bawić się z nami w zagadki.
Znajdź cyfrę pięć.
Uwaga. A muszę nacisnąć pięć. No, super.
Doskonale. Znajdź cyfrę siedem.
A teraz się pomylę.
Nie. Spróbuj jeszcze raz.
Ok.
Znajdź cyfrę siedem. Doskonale.
Yeah. E, poczekajcie.
Znajdź cyfrę, znajdź literę E.
Jeszcze szuka jeszcze, możemy szukać z nim razem jeszcze liter. E.
Doskonale. Znajdź literę E.
Doskonale.
Wyobrażacie sobie minę przyjaciela misia, który po prostu odpowiada na takie pytania?
Znajdź literę S.
Bezcenna, ale miś potrafi jeszcze inne rzeczy. Posłuchajcie.
Każde dziecko piłkę ma, piłkę ma, piłkę ma. Fajnie się tą piłką gra, piłką gra. Gdy termometr pokazuje, że jest mroźna zima, wkładam czapkę, ciepłe buty i na sankach śmigam.
Następna piosenka. Dobra.
Kiedy upał mi...
Dobra, następna.
Był sobie pewien Karolek, który nie lubił sprzątać.
Opowiada też bajki.
Zostawiał swoje zabawki byle gdzie. Na łóżeczku, na stole, na podłodze.
I co jeszcze potrafi?
Każde dziecko piłkę.
O.
Mydło pasta, szczotka, woda, zaraz nam urody doda. Gdy umyjesz się dokładnie, będziesz pachnieć bardzo ładnie. Gdy uśmiechniesz się promiennie, ząbki będą błyszczeć pięknie.
No jest po prostu uroczy. No naprawdę można się w nim zakochać. I włączę go na chwileczkę.
Mocno zmyj się się oswoi.
Przepraszam cię, kochany.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Jest fantastycznie dobrany lektor, bo to jest taki misiowy głos i naprawdę dzięki temu ten miś ma po prostu osobowość. I myślę, że może być przyjacielem każdego z Was. Prawda, misiu? Pa! Pa!